Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy film z Diablo 3. Kurde, ile razy już to mówiłem, ale nadal mi to sprawia przyjemność. Dzisiaj zrobimy film związany z barbarzyńcą i z buildem dla niego. I będzie to trzecia odmiana Whirlwind Barba z kafarem tym razem. Pokażę, jakie mam itemki, powiem, jakie docelowo powinny być itemki idealne i potem pokażę build, jaki trzeba stosować przy tym. No i co? Zacznijmy najpierw od itemków. Więc tak, ogólnie będziemy mieli cały set pustkowi, wszystko co jest z tym związane i dodatkowo będziemy mieli jeszcze 4 części zestawu z setu Zew Nieśmiertelnego Króla. Dobra, zacznijmy najpierw od itemków, potem omówię wszystkie sety. Hełm pustkowi. <clears throat> Ogólnie tutaj optymalny by był hełm, w którym by było jak najwięcej siły, jak najwięcej witalności i szansa na trafienie krytyczne. Ogólnie w tym buildzie chcemy stakować jak najwięcej witalności, jak najwięcej życia. Zaraz powiem czemu. Potem naramienniki. Te są całkiem ładne. Mógłbym mieć trochę więcej siły, ale oprócz tego są naprawdę ładne. Rękawice są super. Gdyby miały dodatkowe resy, to by były idealne. Klata, potrzebna mi starożytna. I tutaj w amulecie, ja w tym momencie mam dwa itemki pod zimno nadal niestety, tylko i wyłącznie. Ale tutaj szukajcie takiego amuletu, który będzie miał 10 szansy, 100 obrażeń trafień krytycznych i 20 do obrażeń od obrażeń fizycznych. To by było najlepsze. I tutaj też szukajcie obrażeń fizycznych, żebyście tu mieli 20 obrażeń. Umiejętności fizyczne zadają 20% więcej obrażeń i tutaj także. Ja w tym momencie jestem ubrany pod zimno. Optymalnie jest pod obrażenia fizyczne się ubierać. Pas króla całkiem niezły. Spodnie króla także całkiem fajne. Jedność. Tutaj do tej jedności nie mam się co przyczepić, jest bardzo ładna. No i tutaj oczywiście <laughs> nadal pierścień królewskiej wspaniałości pożyczony od Wiza. Tutaj chcemy starożytny 650 siły, szybkość ataku 7 i 50 do obrażeń od trafień krytycznych albo do szansy, ale tutaj raczej bym szukał obrażeń.
od trafień krytycznych. Spodenki, butki też by się przydały starożytne. No i tutaj chcemy mieć tornado. Dodatkowe obrażenia od tornada. I ewentualnie tutaj może być witalność, albo może być siła, obrażenia od tornada i szansa na trafienie krytyczne. Ale częściej widziałem na wysokich gierach, że tutaj jednak stakują witalność. No i kafar, niestety nie starożytny, ale za to z całkiem niegłupimi statystykami, jeżeli chodzi o zwykły, jest całkiem niezły. Na razie taki do prób mi będzie potrzebny. Dobra.
Za mało furii.
Okay. Dobrze, dobrze. Teraz tak, skupmy się nad umiejętnościami, więc tak, ze starożytnych, z furią starożytnych. Tutaj chodzi o to, żeby nam starożytni dodatkowo oczywiście zadają obrażenia, ale żeby nam dodatkowo odzyskiwali punkty furii. Odzyskujesz 4 punkty furii za każdym razem, gdy jeden ze starożytnych zadaje obrażenia. Bardzo fajne. Tutaj ja mam w tym momencie włączone tornado, bo to oczywiście biorąc pod uwagę, co nam daje set, zaraz powiem jeszcze, co daje set. Tutaj mamy z setu tworzymy z tej umiejętności tornado. Set nam daje możliwość, że mamy zawieruchę, która powoduje te małe tornada i każde tornado zadaje 2,5 tysiąca obrażeń od broni fizycznych. I tutaj możemy sobie coś innego wybrać. Przeważnie ludzie biegają z tym. Trafienia krytyczne przywracają jeden punkt twojej maksymalnej wartości punktów życia. I jeżeli im więcej mamy życia, tym więcej nam się regeneruje życia procentowo i przez to mamy większą przeżywalność. Ja w tym momencie mam zimno, więc dam sobie huragan od zimna. Kiedy używasz tornada, przyciągasz do siebie przeciwników z odległości 305 metrów i zadaję obrażenie od zimna. Docelowo chcę się zbudować na fizyki, wtedy będę tylko i wyłącznie używał tej umiejętności. Tutaj standardowo bitewny szał z rozlewem krwi, okrzyk wojenny z bezkarnością, sprint z zrywem, no i oczywiście bitewny gniew berserkera z szaleństwem, co daje nam 50% więcej obrażeń. I tutaj w tym momencie jestem ustawiony maksymalnie pod DPS, bezwzględność, szał berserkera, mistrz broni i rozjuszenie. Tutaj, jeżeli będziecie robić wyższe GR-ki, takie jest 45 w górę, to tutaj stalowe nerwy proponuję, wszyscy z tym biegają, ewentualnie zabobony, ale chyba stalowe nerwy są lepsze do tego.
Dobra, tak jak mówiłem, wyższe giery, tutaj must have Tornado. Ok, zobaczmy jeszcze, co mają sety. Więc tak, jeżeli mamy dwie części, zwiększa obrażenia zadawane przez rozprucie o 500%, a czas działania wydłuża się o 15 sekund. Oczywiście tutaj można też biegać z rozpruciem, ale na razie nie ma takiej potrzeby. Wydaje mi się, że na wyższe GR-y 45 plus można się pobawić rozpruciem. Używając tornado zyskujesz redukcję obrażeń o 40%, no to wiadomo. I teraz tak, jeżeli mamy 6 części, tornado zyskuje efekt runy zawierucha, natomiast obrażenia zadawane przez zawieruchę zostają zwiększone o równowartość 2,5 tysięcy obrażeń od broni. To jest to, co już mówiłem. Dobra, a set króla, Zew Nieśmiertelnego Króla, Zew Starożytnych trwa dopóki wszyscy nie zginą, no to wiadomo. I 4. Skracza czas odnawiania gniewu Berserkera oraz Zewu Starożytnych o 3 sekundy za każde wykorzystane przy ataku 10 punktów furii. Więc możemy być bardzo często na zewie na zewie starożytnych. Możemy starożytnych bardzo często używać i gniew Berserkera. Teoretycznie, gdybyśmy cały czas generowali i rozładowywali tą furię i byłoby cały czas dużo wokół nas przeciwników, nie byłoby przestoi, to byśmy mogli tak naprawdę być cały czas na gniewie Berserkera. Dobra, to co? Zrobimy sobie szybciutko jakiś gierek. Lajcikowy 41 na przykład i zobaczycie, jak to wszystko działa. Dopóki mamy przeciwników wokół siebie, to wszystko jest G.
Potrzebuję furii.
To nie ma problemu z generowaniem furii.
Potrzeba więcej czasu.
Problem się zaczyna w momencie, kiedy się nam kończą przeciwnicy, to może troszeczkę zabraknąć furii.
Wciąż czekam.
O, ale mnie ciągną. Widzicie?
Potrzeba więcej czasu.
W momencie, kiedy ładowania pięknie, w momencie, kiedy brakuje nam przeciwników,
Więdniesz pod moimi ciosami.
to wtedy kończy się nam furia. Ale za to praktycznie możemy być bardzo, bardzo często na gniewie
Wciąż czekam. Za mało furii.
i możemy ładnie
Nie jestem jeszcze gotów. Do piekła, psie!
napierdzielać.
Gniew cały czas gniew Berserkera się nam regeneruje w momencie, kiedy mamy przeciwników.
Wciąż czekam.
Ale tak jak przeglądałem topkę, to praktycznie większość graczy już gra tylko i wyłącznie na dwie bronie starożytne.
Więcej furii. Potrzeba więcej czasu.
Ale gdybym miał jakiś wypasiony starożytny kafar, to pewnie bym sobie pobiegał z nim. No i oczywiście to jest na gierki 40 plus build.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie dam się zatrzymać!
Więc na zwykłych gierach na udręce 6 nie ma sensu się bawić tym.
Wciąż czekam.
Raczej tylko i wyłącznie na giery 40 plus.
Nie jestem jeszcze gotów.
Przynajmniej ja bym tak tego używał.
Niesamowity wyczyn!
Widzicie? Skończył mi się gniew. Ale tak naprawdę cały czas na berserkerze mogę być. Gdybym miał cały czas dużo przeciwników,
Gin!
to na pewno wtedy gniewu by mi nie zabrakło. Jak się kończą przeciwnicy, to się kończy gniew.
Potrzeba więcej czasu.
Ale bardzo przyjemnie mi się gra. Wiadomo, im cięższe giery, tym więcej przeciwników i wtedy to bardzo dobrze działa.
Wciąż czekam.
Bez problemu. Zadajemy duże obrażenia. I wyobrażam sobie, tak jak widziałem kafary po 4300, po 4600, że wtedy naprawdę jest spory dips.
Nie jestem jeszcze gotów.
A tak jak mówiłem, większość osób z topki gra już na dwie bronie. Okej. Dobrze. Ale bardzo lecikowo się robi. Zresztą to jest 41, więc dla Barbiego to żaden problem.
Potrzeba więcej czasu.
My możemy być praktycznie przez większość czasu na gniewie. O, o.
Nie możesz się ze mną Nie jestem jeszcze gotów.
O, to są ziomale. Okej. Nice.
Potrzeba więcej czasu.
Trzeba więcej czasu. Dobra.
Bul-Kathos prowadzi mą dłoń. Wciąż czekam.
Proszę, jak jest tylu chętnych, to cały czas mogę być na gniewie.
Nie wiem. Nie, w Barsykawie oczywiście pierwszy, ok. Widzę kapliczkę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Wszystko wyczyścimy dokładnie, żeby mieć już tutaj bossa.
Jak smakuje strach.
I liczymy na to, że to będzie jakaś fajna kapliczka.
Przybył strażnik.
Jaka to jest? Podtrzymania. Pięknie. Już tutaj tak mocno podtrzymanie mi nie jest potrzebne, ale nie jest zła.
Wciąż czekam. Potrzeba więcej czasu.
Ładnie napierdzielają chłopaki.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ła. Ale mnie pociągnął. Niby to tylko 40. Niby to tylko 41, ale jednak boss daje radę.
Wciąż czekam. Potrzebuję furii.
Tak. Trzeba trochę pooszczędzać furię.
Potrzeba więcej czasu.
No. No, z powrotem jesteśmy na gniewie.
Wciąż czekam.
Trochę się odsunę, bo nie mam potki. Żebym nie musiał spitalać w ogóle.
Nie jestem jeszcze gotów.
Na pewno wydaje mi się, że szybciej schodzi strażnik przy odpowiednim kafarze.
Potrzeba więcej czasu.
Zadajemy większe obrażenia. Co
Jestem ciężko ranny. Nie jestem jeszcze gotów.
prawda przy dwóch broniach szybciej się kręcimy,
Udało ci się, Nefalemie.
ale tak też można grać. No. Zobaczmy, co nam ciekawego wypadło.
Spójrzmy na ten klejnot.
No. No to trzeba zobaczyć, co mamy. Mamy dwie potężne bronie, drodzy Państwo, i koronę Leoryka. Pamiętajcie, żeby ocenić. Dajcie lajka. Bardzo to mi pomaga w rozwoju mojego kanału. Chociaż idzie bardzo powoli, <laughs> ale co tam, przestałem się już tym przejmować. I oprócz tego subskrybujcie i pamiętajcie, że niedługo Wiedźmin 3. Będziecie mogli wszystko zobaczyć, co związane z Wiedźminem na moim kanale. Dobra.
Co? Starożytne? Nie. Dobra. Korona Leoryka. Jeszcze nigdy fajna mi nie wypadła. I tym razem też nie. Okej. Dobra, słuchajcie.
Więcej furii.
To by było na tyle. Ładnie się ustawimy.
Do zobaczenia.
I do zobaczenia w następnym odcinku z Diablo 3. Pa, pa i cześć.